Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kinosztukwalki.pl. Witam was, moi drodzy, serdecznie i oczywiście na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy walnąć w gonga po to, żeby wam się pojawiały powiadomienia o nowych materiałach wideo, a jak zaznaczycie na dodatek opcję wszystkie, to możliwość, że wam się prawie wszystkie materiały będą wyświetlać, jest dużo większa. Dzisiaj wracamy do tematów związanych z kinem sztuk walki, kinem akcji, do tematów okołofilmowych, do tematów bohaterów naszego dzieciństwa, czyli, moi drodzy, seria, którą z całą pewnością lubicie, Tajemnice ekranu. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat trudny, ponieważ poruszymy temat Sage'a Stallone, czyli pierwszego syna Sylvestra Stallone. Seria filmów Rocky to oczywiście seria, którą powinien znać każdy fan Sylwestra Stallone. A dzisiaj sobie wrócimy do roku 1990, dokładniej do listopada, kiedy to premierę miał film pod tytułem Rocky 5, który tak naprawdę miał być ostatnią częścią Rockiego. Postać Sylwestra Stallone miała zostać uśmiercona, no ale poszło to zupełnie w inną stronę. Moi drodzy, jest to z całą pewnością niedoceniony Rocky. Rocky 5 to jest niedoceniony tytuł. Ja go tutaj mam na Blu-rayu, mogę wam pokazać. Bardzo ładna okładeczka. Legendarna scena rozmowy Sylwestra Stallona ze swoim trenerem Mickeyem. Dla mnie niedoceniona, ale bardzo dobra produkcja. Przez pierwsze pół godziny seansu można powiedzieć, że ciary na rękach. Sylvester Stallone pod prysznicem po walce z Iwanem Drago, drżenie rąk i tak dalej. Problemy zdrowotne, powrót reżysera Johna G. Avildsena, który również reżyserował część pierwszą, powrót do klimatów pierwszej części Rockiego, z tej części, która była najbardziej dramatyczna, która wywindowała Sylwestra Stallone. Także powrót do korzeni, powrót po tych wszystkich sukcesach sportowych postaci Rockiego Balboa, powrót do korzeni, powrót na starą dzielnicę, powrót do tego życia takiego normalnego. No i moi drodzy, w Rockim 5 mieliśmy okazję zobaczyć nie tylko nieżyjącego już boksera Tommy Morrisona, ale również mogliśmy zobaczyć właśnie Sage'a Stallone, czyli syna samego Sylwestra Stallone. Będę, moi drodzy, tutaj podcierał oko, bo cały czas delikatnie tutaj mam jeszcze zapalenie spojówek, także takie drobne przerywniki będą. Słuchajcie, syn Sylwestra Stallone oczywiście wystąpił w tej produkcji, zagrał syna Rockiego Balboa. Słuchajcie, już jako młody chłopak właśnie w tym filmie pokazał, że potrafi grać, że ma obycie z kamerą, że ma luz w ogóle przed tą kamerą, nie stwarzał żadnych problemów. Jego relacja, którą pokazano pomiędzy synem a Rockym Balboą. Oczywiście była przeniesiona też z życia prywatnego pomiędzy synem a jego prawdziwym ojcem Sylwestrem Stallone. Dokładnie tak jak w Rockim, tak samo było też w życiu prywatnym. Sylvester Stallone i jego syn się od siebie oddalali. Słuchajcie, wychowywanie się w cieniu ojca, który jest gwiazdą kina akcji, z całą pewnością nie jest łatwe. Tego ojca w domu nie ma, ten ojciec już tam później miał kolejną żonę i kolejną. Gdzieś tam te relacje się od siebie oddalają. No i słuchajcie, tak samo było w filmie Rocky 5. No. Postać Rockiego Balboa skupiła się na młodym zawodniku, na tym, żeby przenieść jakby to, że już samemu nie walczy na ringu, na kogoś innego, żeby przelać to właśnie na tego młodego zawodnika, a nie na syna, który tak naprawdę patrzy na tego ojca i krzyczy o jego uwagę, tak? Spójrz na mnie, ponieważ jestem twoim synem i to na mnie powinieneś się skupić, tak? Tak samo było, moi drodzy, w życiu prywatnym pomiędzy Sylwestrem Stallonem i Sage'em Stallone. Tej uwagi od ojca nie dostawał, chociaż mówi się, że tak naprawdę Sage Stallone od samego początku był oczkiem w głowie Sylwestra. No, natomiast już w momencie, kiedy wchodziły w grę kolejne małżeństwa i tak dalej, to się od siebie oddalali. Sam fakt tego, że Sylvester Stallone zaangażował swojego syna do tej produkcji, jest oczywiście bardzo fajnym ukłonem w jego stronę. No i faktycznie tutaj można powiedzieć, że aktorsko jako taki małolat Sage Stallone już się świetnie spisywał. Ale wracając do, moi drodzy, samego początku tej historii, może opowiem wam, jak to wyglądało na początku w ogóle, gdzie się urodził Sage Stallone, gdzie się wychował, co się działo przed tym Rockim 5. Tak jak już wcześniej wspomniałem, Sage Stallone jest pierwszym synem Sylwestra Stallone. Urodził się w maju 1976 roku. Fani kina sztuk walki, kina akcji, kina bokserskiego mogą szybko połączyć kropki i skumać, że to był czas narodzin Sage'a Stallone, to był czas na kilka miesięcy przed premierą Rockiego. Ale też łatwo wysnuć wniosek, że w momencie, kiedy Sylvester Stallone tak się starał o realizację filmu Rocky i w czasie trwania zdjęć do filmu Rocky, no, oczekiwał na syna. Także, moi drodzy, dodatkowa motywacja, ponieważ zdjęcia do Rockiego zaczęły się już w grudniu 1975 roku. Zima, pogoda na minusie, Filadelfia. Wtedy Sylvester Stallone działał już nad Rockim, wtedy jego małżonką była Sasha Czack, także to była fotografka, która też pomagała przy scenariuszu Rockiego, ale mało kto o tym mówi, mało kto o tym wie. Gdzieś tam to ucichło, jest podpisane Sylvester Stallone i tyle, ale to ona była Sylwestrem Stallone przez ten cały okres i mu pomagała. I też miała wiele pomysłów na samego Rockiego. Słuchajcie, także Sage Stallone przyszedł na świat przed tym, zanim jego ojciec osiągnął olbrzymi sukces, no bo już kilka miesięcy później premiera, później Nominacje do Oscarów i tak dalej, i tak dalej. Także to już się później potoczyło. Oczywiście był nazywany Sage Stallone Moonblood, czyli można powiedzieć księżycowa krew. To jest jego takie, <laughs> no można powiedzieć, że drugie imię. Nie wzięło się to znikąd, moi drodzy. Nie wzięło się to znikąd i warto o tym wspomnieć, ponieważ Sylvester Stallone, zanim zrealizował tego Rockiego, to napisał całą masę scenariuszy, prawdopodobnie było ich kilkanaście, scenariuszy filmowych, które albo się nie ukazały, albo zostały zrealizowane, poprzerabiane i tak dalej przez kogoś innego. Po prostu je sprzedawał, zanim osiągnął sukces aktorski, pisał. I na tym się głównie skupiał, bo jego mama i tym samym babcia Sage'a Stallone, czyli Jackie Stallone, że tak powiem, wierzyła mocno w astrologię, we wróżbictwo i tak dalej. I ona przewidziała swojemu synowi Sylwestrowi, że on będzie pisarzem i tak dalej i to mu się rozwinie. Także on się skupiał na pisaniu i był dobry w pisaniu. I słuchajcie, i Sylvester Stallone, jak pisał te scenariusze przed Rockiem, to on się nie podpisywał pod nimi Sylvester Stallone. On się pod nimi podpisywał właśnie Q Moonblood, no i właśnie takie imię nadał swojemu pierwszemu synowi. Oczywiście Sage się fajnie rozwijał już od samej młodości miał ten talent aktorski. Później oczywiście występ w tym Rockim 5, o którym wspomniałem. Mam nadzieję, że kojarzycie Rockiego 5. Tak jak już wspomniałem, bardzo niedoceniona produkcja, warto się przyjrzeć temu tematowi bliżej, bo on ma też właśnie odzwierciedlenie pomiędzy prawdziwą relacją Sylwestra Stallone a jego synem. No i później Sage Stallone ukończył szkołę średnią i poszedł też na uniwersytet w Północnej Karolinie, na Wydział Sztuki, gdzie aktorstwa się uczył. Także to nie jest tylko tak, że miał naturalny talent, coś tam mu ojciec podpowiedział. Z ojcem i tak dużo czasu nie spędzał, no powiedzmy sobie szczerze, od czasu do czasu, tak. Jak ktoś jest gwiazdą, to cały czas lata po planach filmowych i tego czasu na życie prywatne zbyt dużo nie ma. No i w połowie lat 90. Sage Stallone postanowił iść własną drogą. W 1996 roku Sage Stallone wraz z montażystą Bobem Murawskim postanowił otworzyć własną firmę. Własną firmę, także chciał się już troszeczkę usunąć spod skrzydeł taty i rozwijać we własnym kierunku, chociaż chwilę później jeszcze z ojcem wystąpił. Ale skupmy się teraz na tym momencie. Mamy rok 1996, moi drodzy. Zostaje współzałożycielem firmy Grindhouse Releasing. Moi drodzy, bardzo ciekawy temat, ponieważ była to niezależna firma dystrybucyjna, która zajmowała się bardzo, ale to bardzo ciekawymi rzeczami. Jak sam o takich rzeczach czytałem, to aż sobie pomyślałem, kurde, może to by była fajna sprawa, żeby samemu się tym kiedyś zajmować. Ale oczywiście zajmuję się tym, czym się zajmuję, a nie tym. Także moi drodzy, czym się zajmował syn Sylwestra Stallone? Wyobraźcie sobie, że zamawiacie gdzieś na przykład z Włoch oryginalne taśmy ze studiów filmowych jakichś w ogóle nieznanych horrorów.
Rolki taśmowe, całe takie, wiecie, wielkie rolki taśmy przyjeżdżały do niego do Stanów Zjednoczonych, do Los Angeles, do siedziby jego firmy. Oni podłączali, słuchajcie, całe sprzęty i tak dalej i się zajmowali remasteringiem tego. Zajmowali się tym, żeby te taśmy przerzucić na cyfrę, zajmowali się tym, żeby to miało odpowiednią jakość. Zajmowali się nie tylko materiałem filmowym z całej bazy filmowej tych włoskich horrorów, ale też zajmowali się jakimiś materiałami dodatkowymi, jakimiś specjalnymi wywiadami związanymi z tymi filmami i tak dalej, żeby to wprowadzić do dobrej jakości i się zajmować dystrybucją tego tematu. Bardzo ciekawa robota, archiwizacja tych filmów i tak dalej. Także to była firma Grindhouse, którą stworzył właśnie Sage Stallone wraz z Bobem Murawskim. Taka fajna, myślę, że ciekawostka, że tematem nawet zainteresował się sam Quentin Tarantino, który oczywiście jest wielkim fanem kina, nie tylko horrorów, ale i westernów i każdego gatunku. To jest facet wszechstronny. Zresztą wiemy, pracował w wypożyczalni kaset wideo. Słuchajcie, on był mega podjarany tym, co robił Sage Stallone. Nawet użył Grindhouse, logo Grindhouse'u do wstępu jednej ze swoich produkcji. Także temat bardzo ciekawy dla prawdziwych zajawkowiczów i tutaj Sage Stallone się w tej kwestii spełniał. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, jeszcze pod koniec roku 1996 pojawił się już ponownie z Sylwestrem Stallone w produkcji filmowej pod tytułem Tunel. Możecie kojarzyć w ogóle ciekawy film, chociaż troszeczkę moim zdaniem już po latach się zakurzył, te efekty troszeczkę się przejadły, ale mimo wszystko dobrze się to ogląda, no i wspaniała ścieżka dźwiękowa w filmie Tunel. Słuchajcie, tam oczywiście mamy jedną z ról też Sage'a Stallone, także drugi raz wystąpił z ojcem, no i po roku 96 postanowił iść już nawet w kwestii tutaj aktorskiej czy filmowej całkowicie własną ścieżką. Obranie własnej drogi filmowca w Hollywood już bez pomocy ojca nie jest, moi drodzy, proste. O tym się przekonała już nie jedno dziecko jakiejś gwiazdy z Hollywood, które próbowało, że tak powiem, wybić się samemu. No ale Sage Stallone miał ambicje i nie skończyło się po prostu na tych rolach z Sylwestrem Stallone, słuchajcie. Brał udział w takiej produkcji w 97 roku jak American Hero, a później po kilku latach, dopiero w roku 2002 Reflections of the Evil. Moi drodzy, to nie są produkcje, które zasługują na jakąś szczególną uwagę, ale no nie jest łatwo. Nie jest łatwo być w cieniu wielkiej gwiazdy. W każdym razie odciął się całkowicie i chciał robić to, spełniać swoje marzenia po prostu samemu, tak?
Podszedł ambitnie do tematu i to, że podszedł ambitnie do tematu, udowodnił chwilę później, moi drodzy. Zaczął pracować nad własną produkcją krótkometrażową, w której się skupi całkowicie nad tym jednym projektem. Był to film pod tytułem Wik, krótkometrażowy. Sam napisał scenariusz, skupił się, chodziło mu o dramat, także nie szedł w jakąś tam rozrywkę, w jakieś celebryckie show, dziadostwa. Podszedł do tematu bardzo ambitnie, do tego stopnia, że kiedy w 2006 roku Sylvester Stallone wracał po kilkuletniej przerwie, po kilkuletnim rozbracie z Hollywood do filmu pod tytułem Rocky Balboa, to chciał do roli swojego syna oczywiście zaangażować Sage'a Stallone. I uwaga, słuchajcie, Sage Stallone odmówił swojemu tacie, ponieważ w tym okresie pracował właśnie nad tym swoim filmem krótkometrażowym Vic. Także trudno tutaj powiedzieć, czy to była dobra decyzja, czy nie. No moim zdaniem powinien wrócić do roli syna Sylwestra Stallone, zresztą to pewnie dużo, dużo dni zdjęciowych nie było. Scena by była rewelacyjna, no bo mamy pamiętną scenę właśnie z Rockiego Balboa, gdzie Rocky rozmawia ze swoim synem. Gdyby Sage Stallone się zgodził, to by w tej scenie brał udział i w niej wystąpił. No ale pracował nad własną produkcją, chciał iść własną drogą. Słuchajcie, Vic był wystawiony na festiwalu filmowym w Bostonie, a Sage Stallone dostał nagrodę dla po prostu potencjalnego, nowego, utalentowanego filmowca, także tam zwyciężył tą produkcją Vic, także poszedł ambitnie. Oczywiście to nie są projekty, na których się zarabia, takie krótkometrażowe. To, że ktoś dostanie jakieś nagrody na festiwalach, nie przekłada się na jakiekolwiek fundusze, no ale widać, że podchodził do tematu filmów artystycznie i sam w ogóle pomysł z tą całą jego firmą Grindhouse świadczy o tym, że ten facet podchodził w ogóle do kina bardzo pasjonacko. No i moi drodzy, przechodzimy teraz do tematu trudnego, czyli do przedwczesnej śmierci syna Sylwestra Stallone, Sage'a Stallone. Ja dokładnie pamiętam, kiedy to się wydarzyło, ponieważ w lato 2012 roku miałem w planie pojechać do Niemiec na premierę Niezniszczalnych 2. Oczywiście Niezniszczalni 2 byli realizowani w roku 2011. Pamiętamy, no cała ekipa: Sylvester Stallone, Jason Statham, Dolph Lundgren, dodatkowo jeszcze wjechał Jean-Claude Van Damme, wjechał Scott Adkins, no cała ekipa bohaterów, wszystkich oczywiście nie wymienię. Moim zdaniem najlepsza część Niezniszczalnych, także premiera była zapowiedziana na okres letni 2012 roku i do Niemiec miała przyjechać cała ta plejada gwiazd, więc pamiętam, że planowałem to, żeby się po prostu do tych Niemiec wybrać, stanąć gdzieś tam z boku przy tym czerwonym dywanie i może chociaż przybić piątkę z daleka Sylwestrowi Stallone'owi, no cokolwiek, wiecie, no takie moje marzenia, zresztą wiecie, że ja lubię jeździć na takie różne rzeczy i jest to jakieś tam spełnienie moich marzeń. Słuchajcie, te moje plany się działy w czerwcu, natomiast W lipcu odwołano ten cały przyjazd. Sylvester Stallone odwołał przyjazd do Niemiec, ponieważ no, wydarzyła się tragedia życiowa. Sage Stallone, moi drodzy, nie żyje. Nagła informacja obiegła media, że syn Sylwestra Stallone nie żyje. I no, moi drodzy, w takiej sytuacji no nie ma chyba jakiejś straszniejszej rzeczy niż to, żeby chować własne dziecko. No, Sylvester Stallone tego doświadczył. Mało osób sobie z tego zdaje sprawę, bo ta informacja była gdzieś tam przeszła. Wszyscy sobie myślą, że gwiazdy kina akcji to mają takie, wiecie, proste życie, wszystko fajne, usłane różami, a tak naprawdę to tak, moi drodzy, nie jest. Sage Stallone został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Los Angeles. Tak naprawdę przez 4 dni próbowano się z nim skontaktować. Jego znajomi nie odbierał i tak dalej. W końcu ktoś wszedł do mieszkania. Został znaleziony martwy od 4 dni. Już po prostu, moi drodzy, nie żył. Oczywiście wybuchła fala artykułów, jak to w takim przypadku o różnych powodach, były różne domysły, tak? Pierwszy pomysł, jaki mieli dziennikarze, to że odebrał sobie życie. Potem była mowa o jakimś przedawkowaniu. To się, moi drodzy, nie sprawdziło, to nie była prawda. Ani Sage Stallone nie odebrał sobie życia, ani to nie było żadne przedawkowanie, ponieważ były testy toksykologiczne. Sekcja zwłok oczywiście nie wykazała, żeby cokolwiek Sage Stallone takiego miał w swoim organizmie. Później pojawiły się tematy związane z tym, że jakiś czas przed śmiercią miał wizytę u dentysty, miał robione coś tam pod narkozą, że to mogło mieć wpływ na jego śmierć. Też się okazało to być po prostu nieprawdą. Pojawiły się informacje od kogoś z rodziny Sylwestra Stallone, od jakiegoś tam dalszego kuzyna Sage'a, że właśnie, że Sage już nie chciał być na tym świecie, bo nie miał kontaktu z ojcem i przestańcie tam mówić, że było inaczej, ponieważ Sage bardzo cierpiał, że Sylvester Stallone się nim nie interesuje i tak dalej. Moi drodzy, no to też to były takie hasła tego kuzyna, które się obiły bez żadnego echa. Ja tutaj mam, moi drodzy, napisane dokładnie, co stwierdził koroner, żeby była jasność. Sage Stallone zmarł w wieku 36 lat z powodu choroby wieńcowej, której podłożem była miażdżyca. I to był powód, moi drodzy, jego przedwczesnej śmierci, 36 lat. Bardzo młody człowiek, no ja sam mam 36 lat i nie wyobrażam sobie, żeby to był koniec. On też pewnie sobie nie wyobrażał, że po prostu no nagle się jego życie skończy. Bardzo przykra historia, bardzo przykra sytuacja. Z pewnością miał talent Sage Stallone. Z pewnością rozwijał się w kierunku aktorskim. Jest to zupełnie inna sytuacja niż w przypadku córek Sylwestra Stallone, które no bardziej idą w ten świat celebrycki, tak? Bardziej im chodzi o właśnie takie celebryckie ambicje. No, Sage Stallone był pierwszym synem Sylwestra Stallone. Moonblood, moi drodzy, który chciał podejść do tematu ambitnie, być niezależny, nie wybijać się na plecach ojca i tak dalej. No i wielka tragedia w życiu prywatnym Sylwestra Stallone. Oczywiście z Sashą Czack Sylvester Stallone ma jeszcze drugiego syna, którego mogliśmy zobaczyć w filmie Rocky 2. Jeżeli chcielibyście taki odcinek w tajemnicach ekranu, który dotyczyłby właśnie bardziej drugiego syna Sylwestra Stallone i może też tej jego małżonki Saszy Czack, bo bardzo mało jest informacji na ten temat w internecie, to mogę taki odcinek zrobić. Dajcie mi znać w komentarzu. Oczywiście jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy walnąć w gonga po to, żeby wam się pojawiały powiadomienia o nowych materiałach wideo na kanale. W mojej pamięci, moi drodzy, Sage Stallone zostanie oczywiście jako ten mały chłopiec w roli w Rockym 5, niedocenionym oczywiście. Za każdym razem, kiedy oglądam Rockiego 5, to widzę tą autentyczność w jego grze aktorskiej, tą autentyczność w tej relacji, w tych problemach, które przerabiają na ekranie, które tak naprawdę dotyczyły i Sage'a, i Sylwestra Stallone, jego taty w życiu prywatnym. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!